Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych wodników z prognozą na pierwszy kwartał 2026 roku. Drogie wodniki, ta prognoza będzie wyglądać trochę inaczej niż prognozy miesięczne czy roczne, bo zazwyczaj patrzymy sobie tematycznie, co się będzie działo w życiu osobistym, karierze. Dzisiaj popatrzymy sobie bardziej energetycznie na energię poszczególnych miesięcy. Styczeń już nam się kończy, ale jeszcze troszeczkę dni zostało. Popatrzymy sobie na zaskoczenie kwartału, co to może być, jaka jest dla Was ukryta szansa i na co uważać. A dodatkowo wykorzystamy liście herbaty. Kiedyś czytało się z fusów po prostu. Ja mam takie piękne karty liście herbaty, które mają tonę takich przesłań bardzo praktycznych, szczegółowych informacji. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Także zaczynamy, drogie wodniki. Sprawdźmy sobie, co dla Was kolektywnie w styczniu. Dziewiątka buław. W lutym arcykapłanka i marzec. Co w marcu? Szóstka mieczy. Zobaczmy na największe zaskoczenie tego kwartału. Co Was może zaskoczyć? Paź monet. Jaka jest ukryta szansa, czego nie będziecie widzieć na początku? Dziewiątka kielichów, pięknie. A na co uważać, na co zwrócić uwagę? Na co uważać? Karta głupca. Popatrzcie się, jak pięknie się nam na złoto zaświeciły tutaj karty tarota z prawej strony. No, super to wygląda. Tak jak mówię, najpierw tarot, potem karty wyroczni. Drogie wodniki, koniec stycznia pokazuje mi się w energii, co tu dużo mówić, zmęczenia. Dziewiątka buław, ochrona swoich granic, zmęczenie, trwanie w sytuacji, która Cię testuje od długiego czasu. Próbujesz chronić swoją energię, ale nie najlepiej to wychodzi. I to jest też moment dobry, koniec stycznia, żeby dać sobie moment ostatniej próby, zanim podejmiesz większą decyzję. O czym ja tutaj mówię? Jeżeli próbowałaś, próbowałaś zdać jakiś egzamin, to mogą być różne tematy, od prawa jazdy, po egzamin na studia, po jakiś inny egzamin, coś nie wychodziło, albo aplikowałaś, nie wiem, po środki, nie wiem dlaczego słyszę środki unijne, Ale jeżeli próbowałaś coś zrobić wielokrotnie, nie wychodziło, daj sobie jeszcze jedną szansę w styczniu, bo to będzie taki ostatni test, czy to, co chcesz zrobić, ma szansę, tak? I postaraj się do końca stycznia wytrzymać, mimo że to może być trudne, ale rozpoczynasz też piękny czas stawiania granic. I pamiętaj, że jak sobie mówisz tak, to komuś musisz powiedzieć nie. I w drugą stronę, jeżeli komuś mówisz nie, to sobie mówisz tak. Luty i przepiękna arcykapłanka. Luty przeniesie Cię do środka, dosłownie. Będzie to bardzo intuicyjny miesiąc. Informacje będą do Ciebie przychodzić, wydawałoby się znikąd. I słyszę coś takiego, żeby nie mówić na prawo i na lewo, co planujecie. Wy, wodniki, i tak byście raczej nie chodzili i nie opowiadali, ale to jest wyjątkowo ważne, aby nie opowiadać o tym, co chcecie zrobić. Nie wiem, dlaczego taki komunikat przychodzi i dla kogo on jest, dajcie mi znać w komentarzu, ale coś takiego słyszę. Nie dziel się wszystkim. I jeszcze jedna rzecz. Pamiętaj, że życie nie jest zero-jedynkowe. Poruszamy się w strefie szarości i w lutym może nie działać opcja 0-1 albo tak, nie, tylko trzeba będzie się otworzyć na kompromis. Marzec, szóstka mieczy. W marcu jak w garncu, czyli trochę starej rzeczywistości, trochę nowej. Szóstka mieczy to jest karta brama. Świadoma zmiana, świadome odejście od starego sposobu myślenia. To może być wyjazd, może być przeprowadzka, zmiana trybu życia. To będzie zdecydowany ruch, który dojrzewał od długiego czasu i będzie ta rzeczywistość Twoja, drogi wodniku, się uspokajała. Popatrzcie, ta karta jest piękna i taka, zresztą każda jest symboliczna, ale ta jest dla mnie wyjątkowa, że kobieta z dzieckiem przemieszcza się od niespokojnych wód na wody, które są bardzo spokojne i ma przewodnika. I tym przewodnikiem jest ta Wasza intuicja i prowadzenie. Słuchajcie siebie. Słuchajcie siebie, bo ten kwartał będzie Was pięknie prowadził. Zaskoczeniem kwartału może być nowa propozycja, nauka i słyszę jeszcze świeży start, ale w takiej bardzo praktycznej formie. Czyli zaskoczyć Cię może to, że na przykład możesz wziąć udział w jakimś szkoleniu, bo na przykład cena była za wysoka, albo się okazuje, że ktoś Ci to sfinansuje, że zbierasz odwagę, żeby rozpocząć zupełnie nowy projekt zawodowy. To może być też nowy pomysł, może Cię zaskoczyć taka inspiracja, która przyjdzie z gotowym planem działania. Może to być też oferta, która na pierwszy rzut oka wygląda bardzo, bardzo skromnie, ale ma duży potencjał. I coś, co zacznie się od nudno, od podstaw, okaże się ważniejsze niż myślisz. Dodatkowo może Ci to przynieść spełnienie i satysfakcję, bo na etapie ukrytej szansy mamy to spełnienie marzeń, czyli ten pierwszy kwartał i myślę, że to bardziej w okolicach marca mamy to spełnienie i satysfakcję, bo realizujecie własne pragnienie, cel, marzenie. To może być wszystko od poprawy komfortu życia, po zrobienie czegoś dla siebie bez poczucia winy. To może być też nagroda, gratyfikacja. Słuchajcie, odczyt jest kolektywny, a dla każdej osoby spełnienie marzeń i satysfakcja opiera się o coś innego. U mnie jest to wewnętrzne poczucie spokoju. To daje mi największą satysfakcję i szczęście, ten spokój i poczucie jedności. Ale tutaj macie coś materialnego i namacalnego. Na co macie uważać? Uważaj na zbyt pochopne i ryzykowne decyzje. Choć karta głupca normalnie mówi zrób, zaryzykuj, skocz, to tutaj macie ostrzeżenie przed naiwnością. Jeżeli ktoś będzie Was chciał namówić do czegoś i intuicja Wam mówi, tam są czerwone flagi, to uważajcie na to, bo będzie miejsce na entuzjazm, ale musi być też miejsce na odrobinę rozsądku. Głupiec jest piękny, głupiec w zaufaniu idzie po więcej, ale tu musicie właśnie uważać na poziom tego zaufania, czy czasami on nie jest zbyt duży. Zbyt duży. Bierzemy nieznaną ścieżkę, karty wyroczni, a potem będziemy czytać z fusów, z liści herbaty. W międzyczasie, drogie wodniki, dajcie mi znać, jak ten początek roku się dla Was otworzył, jak energia się zmieniła, czy się zmieniła. Zapraszam też do subskrypcji, zostańcie ze mną na dłużej. Zapraszam do komentowania, sprawdzenia oferty moich odczytów i sprawdźmy. Wodniki. Pierwszy kwartał. Prawdziwa esencja. Karta przypomina, i myślę, że to będzie właśnie w lutym. Luty to jest, popatrzcie, drugi miesiąc, arcykapłanka to jest dwójeczka i 11 to jest też dwójeczka. Kochani, prawdziwa esencja nasza to nie jest nasza tożsamość, to nie są nasze role, bo my nie jesteśmy ciałem, nie jesteśmy myślami, emocjami. Popatrzcie, rodzimy się tacy malutcy, a nawet i mniejsi, a potem rośniemy przez całe życie, potem się znowu kurczymy, a do ziemi często trafiamy jako pył.
Także ciałem nie jesteśmy, jesteśmy tą iskrą Boga, źródłem, możemy sobie to nazwać jak chcemy, duszą, energią, światłem, nieważne. I tak jakkolwiek nazwiemy naszą esencję, to ją ograniczymy, bo to, czym jesteśmy, nie da się nazwać, po prostu. Nie mamy jeszcze w słowniku takiego słowa. No, świadomość jest tutaj dość blisko, ale to też nie jest to. Tym bardziej nie jesteśmy przeszłością ani przyszłością. Pamiętajcie o tym, że w każdym momencie, słyszę, możecie zmienić swoją historię, zmienić swoją osobowość i przyciągnąć zupełnie inne sytuacje do swojego życia. Kwartał pierwszy powinien zachęcić Cię do ciszy. Od ciszy do realnego ruchu, od zmęczenia, słuchajcie, do satysfakcji. Dziewiątka i dziewiątka, ale to są dwie różne dziewiątki. Zobaczmy, co z liści herbaty. My tak uwielbiamy się zidentyfikować z jakąś rolą, przyjąć jakieś bezpieczne granice, ale za każdym razem pamiętajcie, że sobie umniejszamy, mówiąc sobie, że jesteśmy jednym albo drugim. Kochani, no bardzo mnie to cieszy, bo wypadły kwiaty z happiness, ze szczęściem i to jest po prostu kolejne potwierdzenie dziewiątki kielichów, że na to szczęście możecie liczyć, bo przyjdzie jasność ze środka, przyjdzie ten spokój ze środka, pójdziecie za głosem prowadzenia i decyzje będą mądre. Musicie przypilnować pieniędzy, drogie wodniki, czyli moja świętej pamięci babcia mówiła, że jedną ręką wydawaj, drugą trzymaj i to jest ten moment, żeby... Nie chodzi o lęk wokół pieniędzy, chodzi o mądre zarządzanie, czyli zastanówcie się, czy na pewno to jest inwestycja na teraz. Wieloryb z informacją, że będą zmartwienia, ale tak naprawdę sprawy okażą się niepotrzebne naszych zmartwień, że niepotrzebnie się martwiliśmy, to chcę powiedzieć. Słuchajcie, jak dużo mówię, to czasem takie kwiatki językowe wychodzą, za co przepraszam. Tutaj macie, kochani, jeszcze możliwość jakiejś straty. Tu mogą być sytuacje, że ktoś może opuszczać wasze życie. To nie musi być rzecz ostateczna, ale kochani, no, jakaś strata w tym kwartale może się wydarzyć. No i musimy pamiętać, że życie jest tylko życiem. Ludzie pojawiają się w naszym życiu i odchodzą. Nie wiem, czy tą już brałam, ale biorę jeszcze raz, czy coś jeszcze. Oczywiście to nie będzie dotyczyć każdego. Natomiast słuchajcie, oj, dużo tego wypadło, ale wezmę.
Oj, aż mi się piesek odezwał, jak te karty powypadały. Dobrze. Jest małe ostrzeżenie przed tym, żebyście nie utknęli dosłownie, żeby Was nie zatrzymało niejasne myślenie. Potrzebujecie kontaktu z własnym wnętrzem, żeby przywrócić z własną esencją, żeby przywrócić tą jasność myślenia. Mamy tutaj piękny potencjał na miłość, także super. Jeżeli w Waszym obszarze spełnieniem marzeń jest miłość, to jest jak najbardziej na to potencjał. Ktoś zachowuje się głupio. Indyk. Ja myślę, że to jest właśnie tutaj to ostrzeżenie, żeby nie zachowywać się, słyszę, z naiwnością. Jeżeli ktoś Was będzie na przykład ciągnął, słuchaj, zainwestuj w to, to taka życiowa okazja, że to, że tamto, sprawdźcie to, po prostu to sprawdźcie dla świętego spokoju i mojego spokoju. I jeszcze czeka Was exciting event, czyli takie ekscytujące wydarzenie. To może być od imprezy, po spotkanie, po szereg różnych rzeczy. Pamiętajcie, odczyt jest kolektywny, ale ekscytacji również Wam nie zabraknie. Drogie wodniki, wszystkiego dobrego. Dajcie znać, jak to rezonuje. Dzięki, że jesteście ze mną. Zapraszam jak zawsze po więcej i do zobaczenia.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back, crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up, teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. Keep on talking, but I'm already gone. You had your shot, but you went about it all wrong. Tried to pull you in close, eyes were locked on.